Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś film pod tytułem Ride or Die, czyli filmik, który zapoczątkowała Jacklyn Hill i o co tak naprawdę chodziło? O produkty, kosmetyki, bez których nie potrafi żyć. I ja pomyślałam, że taki filmik chciałabym dla Was nagrać, ale żeby było ciężej, to wybrałam tylko i wyłącznie 5 produktów i tak naprawdę to jest jakby filmik połączony z Waszym zapytaniem, z Waszą prośbą o film, bo pojawiały się, co jakiś czas się pojawiają pytania, gdybyś miała wybrać tylko 5 kosmetyków do końca życia albo ogólnie, bez których nie potrafisz żyć, jakie by to kosmetyki były? I dzisiaj właśnie przygotowałam te kosmetyki dla Was, żeby Wam pokazać. Zapewne osoby, które mnie oglądają, będą się pewnie domyślać, ale może Was zaskoczę.
Myślę, że Was zaskoczę.
Pierwszy kosmetyk taki, który pewnie się spodziewacie. To nie jest nic nowego, to jest maskara. To jest maskara, słuchajcie, z L'Oreal. Kocham tą maskarę i generalnie maskara to jest kosmetyk dla mnie must have. Ja nie wyobrażam sobie życia bez maskary. O ile jestem w stanie żyć bez podkładu, mogę żyć, mogę sobie to wyobrazić, że idę do sklepu bez podkładu. Bez maskary też, bo są takie dni, zdarzają się, że wiecie, że w ogóle się nie maluję, naprawdę kompletnie się nie maluję i gdzieś tam idę do sklepu zrobić zakupy. Natomiast jeśli już po prostu chcę się pomalować na szybko, no to wiecie co, sięgam po maskarę. Maskara to jest taki kosmetyk zdecydowanie, który zawsze jest w mojej torebce i nie wyobrażam sobie bez niej życia. Tak więc to jest mój must have i ten tusz dlatego zawładnął moim serduchem, bo jest mega łatwy w użyciu i tak naprawdę strasznie dużo funkcji spełnia, bo nie dość, że wydłuża rzęsy, nie dość, że fajnie definiuje oko przez to, że szczoteczka jest taka dziwna. Tak właśnie wygląda szczoteczka, no więc nie powiecie mi, że jest to klasyczna, normalna szczoteczka, ona jest faktycznie dziwna, ale przez to, że ona wygląda tak, jak wygląda, mega łatwo można dotrzeć w każdy zakamarek oka. Świetnie też nią można pomalować dolne rzęsy, bez, wiecie, paćkania się i gdzieś tam rozmazywania. Poza tym jest to bardzo trwały tusz, nie rozmazuje się, nie kruszy się. Generalnie jakość jest świetna. Oprócz tego ona jeszcze fajnie podkręca rzęsy. Jedyne co nie robi, to nie zagęszcza ich, bo ta szczoteczka jest bardziej taka, wiecie, rozdzielająca każdą rzęsę i wydłużająca niż taka bardziej na volume. Tak więc to jest jedyna rzecz, czego według mnie ta maskara nie robi, ale generalnie no jest obłędna, obłędna i może się naprawdę mierzyć z takimi drogimi maskarami typu Hypnose od Lancome. To jest moje zdanie oczywiście. Bardzo, bardzo lubię ten tusz. Kolejnym kosmetykiem, bez którego nie wyobrażam sobie życia, no naprawdę sobie nie wyobrażam, To jest balsam do ust, ewentualnie błyszczyk. Z tego względu, że ja moje usta zawsze mam suche. Ja generalnie, słuchajcie, mam cerę suchą, przesuszoną, tak samo jest z moimi ustami. No to jest niestety, ale dowód na to, że nie piję wystarczającej ilości wody.
Wiem, nie powinnam się nawet do tego przyznawać.
No ale to jest mój wielki minus i staram się pić jak najwięcej, ale i tak wiem, że nie piję wystarczająco dużo. Tak więc mam usta przesuszone, więc zawsze ratuję się jakąś szminką, balsamem nawilżającym. Często mam, czy na biurku właśnie mam zawsze pod ręką, czy w torebce, no gdziekolwiek wychodzę, to pomadka nawilżająca czy błyszczyk musi być ze mną, dosłownie musi. Ten akurat, który mam, Lip Voltage, to jest błyszczyk o tyle fajny, że on ma w sobie taki jakiś kwas chyba hialuronowy, który troszeczkę tingli i tak wiecie, pobudza krążenie ust i sprawia, że one jeszcze bardziej są ukrwione i troszkę jakby pełniejsze. Kolejny kosmetyk, bez którego nie potrafię wyobrazić sobie życia, naprawdę nie potrafię, to jest korektor. Jak widzicie, mój już jest mega zjechany, prześmigany na 1000 sposobów. To jest korektor z Collection. Powinien wyglądać tak, <laughs> gdyby napisy jeszcze na nim były. To jest Lasting Perfection i mój ulubiony kolor, odcień, który kocham, to jest odcień Cool Medium 2. I to jest korektor, który w zasadzie używam zawsze, codziennie. To znaczy inaczej, o ile wyobrażam sobie życie bez podkładu, bo tak jak Wam wcześniej wspomniałam, czasem zdarza mi się w ogóle nie używać podkładu, bo moja cera ma takie przebłyski, zdarza jej się być po prostu, wyglądać super i wtedy nie potrzebuję podkładu, tym bardziej jeśli się śpieszę, chcę wyjść gdzieś do sklepu, to co biorę? Biorę po prostu korektor, który jest idealnie, pasuje do mojego naturalnego odcienia skóry i po prostu tylko korektor nakładam gdzieś na te, wiecie, przebarwienia, czy gdzieś jak coś mi wyskoczy, jakiś nowy przyjaciel, no to wtedy aplikuję po prostu punktowo, troszeczkę wklepuję i tyle. I idę do sklepu, tak więc ten produkt w zasadzie codziennie używam. No może nie codziennie, bo nie codziennie się maluję, ale w zasadzie jest to najczęściej używany przeze mnie kosmetyk i naprawdę nie wyobrażam sobie bez niego życia, a ten Collection jest nie dość, że tani, bo kosztuje coś około 5 funtów, czyli około 25 zł, no to jeszcze jest świetny jakościowo, bardzo dobra pigmentacja, niewidoczny na skórze, pięknie blenduje się z moim naturalnym kolorem skóry, no po prostu
Cud, miód i orzeszki.
czego chcieć więcej. Dalej, trzeci produkt, bez którego też nie wyobrażam sobie życia, to jest, słuchajcie, paleta do brwi. I powiem Wam tak, ja o ile nie muszę robić makijażu, to zawsze podkreślam brwi. Z tego względu, że ja naturalnie jestem blondynką, okej, jestem ciemną, taką powiedzmy ciemną blondynką, ale generalnie, wiecie, bez makijażu mam wrażenie, że moja twarz nie ma, jest płaska, na zasadzie takiej, że ja nie mam ciemnej oprawy oczu, moje rzęsy są jasne, brwi też są powiedzmy takie jasnawe, więc muszę dodać jakieś po prostu ramę do mojej twarzy, żeby ona miała, wiecie, rysy, nabrała jakichś rysów i miała jakąś taką trójwymiarowość, jeśli wiecie, co mam na myśli. Tak więc o ile nie muszę robić pełnego makijażu, to zawsze mam wrażenie, że muszę podkreślić brwi, delikatnie ewentualnie właśnie wytuszować, przyciemnić moje rzęsy maskarą i ewentualnie gdzieś tam na przykład, nie wiem, jak robię na szybko makijaż, no to eyeliner, kreskę zrobię ciemną i już wtedy błyszczyk czy jakąś szminkę i już wtedy moja twarz nabiera wyrazu. Nie jestem, wiecie, taka dead, że bez żadnego koloru na twarzy. Tak więc brwi zawsze podkreślam, właśnie nawet jeśli robię szybki makijaż, taki dosłownie w 3-5 minut, to zawsze brwi muszą być. Okej, wtedy nie spędzam 10 minut na ładnym rysowaniu, tylko szybko trochę je podkreślam, żeby nabrały koloru i tyle. Natomiast właśnie mam dwie paletki. Zawsze moją ulubioną paletą była Natio, natomiast ostatnio zdradziłam tą paletę i zaczęłam używać częściej tą paletę z Eylure, to jest paleta dla blondynek 030 chyba, nie wiem, nie pamiętam jaki to jest odcień, ale dla blondynek, z tego względu, że ta jest nieco jaśniejsza od tej. Ta, jak widzicie, są tutaj dość takie ciemne kolory. Zaraz Wam pokażę, jak one w porównaniu z sobą wyglądają. Po prostu mam takie wrażenie, że ta jaśniejsza z Eylure jednak bardziej pasuje do mojego naturalnego koloru niż ta ciemniejsza. No, zresztą same możecie porównać, że faktycznie ta jest trochę za ciemna, natomiast no, ta, dzisiaj zresztą też mam nią zrobione brwi, wygląda chyba bardziej naturalnie, tak więc ostatnio częściej używam tej palety. I ostatni, piąty produkt, bez którego nie wyobrażam sobie życia, to jest kredka. A tak naprawdę dwie kredki w zasadzie. Gdybym miała wybrać jedną kredkę, to wybrałabym czarną, tylko i wyłącznie czarną kredkę. To jest kredka z Rimmela. Uwielbiam ją, bo jest mega kremowa, masłowa, świetnie się utrzymuje, jest wodoodporna, nie rozmazuje się. To znaczy, jeśli ją zaaplikujecie i od razu ją rozmarzecie, to fajnie można zbudować, zrobić smoky eye i fajnie ta kredka się rozmazuje. Natomiast jeśli ona zastygnie, no to już zostaje na swoim miejscu. Uwielbiam ją właśnie często jako eyeliner, czy na linię wodną. No generalnie super produkt, mega tani, kosztuje 2,99 funtów, czyli coś około 15 zł, 20 zł. Uwielbiam, uważam, że jest to świetny produkt i generalnie kredka, czarna kredka, słuchajcie, to jest najdłużej używany przeze mnie kosmetyk w moim życiu, bo jak zaczynałam się malować, to zaczynałam, słuchajcie, od czarnej kredki. Wtedy dawałam ją tylko i wyłącznie na linię tutaj wodną, co wyglądało okropnie, koszmarnie. Natomiast no, to był kosmetyk, który od zawsze gdzieś tam podbierałam mojej mamie i no, zaczynałam w zasadzie właśnie od czarnej kredki, tak więc dalej jestem jej wierna i bardzo często sięgam po ten produkt. Jeśli właśnie miałabym wybrać 5 produktów, 5 kosmetyków do końca życia, to zdecydowanie Kredka czarna znalazłaby się w tym zestawieniu. No i jedną jeszcze kredkę, którą właśnie chciałam, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest kredka Inglot, która jest beżową kredką, bardzo naturalną, w odcieniu 05 i to jest kredka, która cudownie odświeża spojrzenie, otwiera oko. Jeśli jesteście zmęczone, jeśli po prostu, wiecie, nie czujecie się najlepiej, wystarczy, czy nawet macie przekrwione oczy, wystarczy nałożyć takiej beżowej kredki tutaj na linię wodną i od razu Wasze oko się otwiera, spojrzenie jest zdrowsze, świeższe, jaśniejsze. No generalnie jest to mega cudowny kosmetyk, też świetnie liftingujący tutaj tą okolicę oka. Ja kocham też tą kredkę i w zasadzie to są właśnie moje dwie ulubione kredki, bez których nie potrafię żyć już. Tak więc to tyle. To jest 5 moich produktów Ride or Die, bez których nie potrafię sobie wyobrazić życia.
Nie chcę.
I generalnie to by był największy koszmar, gdybym musiała wyeliminować je z mojego życia. Piszcie proszę w komentarzach pod filmem, jaki jest Wasz ukochany albo 5, albo 1 ukochany produkt, bez którego nie potraficie żyć. Bardzo jestem ich ciekawa. A póki co ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Przesyłam całusy i do zobaczenia niebawem. Mua.